Od 60 lat. Konkretne takie decyzje w tej sprawie zapadły 27 lutego 2007 roku, czyli to już mamy 5 lat. I wtedy Rada Ministrów przyjęła indykatywny wykaz indywidualnych projektów kluczowych i ta budowa stałego połączenia znalazła się na tej liście. I od tego czasu miały być podejmowane różne działania, które miały jak najszybciej doprowadzić do tej budowy. Jeżeli jest jakaś inwestycja na liście tych projektów kluczowych i jeżeli nam na tym zależy, to musimy doprowadzić jak najszybciej do tego, żeby wszystkie dokumenty potrzebne skompletować jak najszybciej. Proszę Państwa, w 2008 roku, w lutym, zawarto umowę pomiędzy Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad i wykonawcą. Dalej, mamy tutaj dużo różnych dat. W listopadzie zostało opracowane studium techniczno-ekonomiczno-środowiskowe, drugi etap, wraz ze studium wykonalności. Materiał ten podlegał uzupełnieniu i weryfikacji do marca 2009 roku. Nie chciałabym Państwa tutaj tymi wszystkimi datami, chodzi mi o te najważniejsze, może tutaj jeszcze interesowaliśmy się tutaj z dyrektorem biura na równi z tą sprawą, może jeszcze coś uzupełni, jeżeli bym coś tam pominęła, jeżeli coś mi umknęło. O co mi teraz chodzi w tym momencie? W dniu 1 czerwca 2010 roku uzyskana została decyzja o środowiskowych uwarunkowaniach zgody na realizację tego przedsięwzięcia.
Bardzo ważna data, ten 1 czerwca 2010 rok, z tego względu, że ta decyzja środowiskowa między innymi została <clears throat> podjęta, znaczy nie została podjęta, ona jest decyzją po wykonaniu tej analizy środowiskowej. I ta analiza środowiskowa od 1 czerwca, właściwie od 26 czerwca, od tego momentu 4 lata jest ważna. I przez ten okres 4 lat trzeba wykonać najważniejsze rzeczy związane z tym, żeby ta budowa tunelu została rozpoczęta i jeśli to nie zostanie wykonane w ciągu 4 lat, to w tym momencie okazuje się, że ta decyzja środowiskowa przestaje być ważna. Dlatego też ten okres czteroletni jest okresem, w którym muszą być wykonane prace związane z rozpoczęciem tunelu, czyli najważniejsza rzecz, która musi być wykonana, to jest Złożenie wniosku na realizację inwestycji drogowej. To jest początek budowy. Tak? Jeśli to zostanie zrobione, to w tym momencie rozpoczyna się budowa. Jeśli do tego czasu nie zostanie zrobione, to w tym momencie decyzja środowiskowa przepada i trzeba od nowa robić nową decyzję środowiskową. Można co prawda tę decyzję środowiskową o 2 lata przedłużyć, ale to jest znowu problem i to jest dość trudne, żeby to zrobić. Czyli tak naprawdę mamy czasu niewiele do tego, żeby rozpocząć realizację tunelu. 31 sierpnia 2011 roku pani prezydent Michalska była w Ministerstwie Infrastruktury i rozmawiała na temat dodatkowych dokumentów, które trzeba wykonać, żeby można było rozpocząć budowę tunelu. To nie jest kwestia widzimisię kogoś, kto mówi, proszę wykonać jeszcze jeden dokument, tylko bez tego dokumentu nie ma dofinansowania budowy tunelu. Tak? I to jest 31 sierpnia. I od tego momentu biegnie czas, kiedy ta analiza wariantów usprawnienia połączenia komunikacyjnego między wyspami Uznam i Wolin w Świnoujściu ma być wykonana. Kiedy będzie wykonana? Minął rok czasu. To jest następny rok czasu, który mija do tego momentu, kiedy wiemy, że decyzja środowiskowa przestaje być ważna. Tak? Czas goni. Na dodatek okazuje się, że pani poseł w rozmowach w Warszawie rozmawiała z panem ministrem Nowakiem, rozmawiała też z panem premierem na temat budowy tunelu i okazuje się, że niestety jest tak, że część <clears throat> osób z naszego województwa uważa, że tunel w Świnoujściu nie powinien być. I te sygnały docierają i do premiera, i do ministra Nowaka. I na przykład jest sytuacja taka, że niektórzy mówią, że warto zainwestować w nowe promy niż robić tunel. I to jest bardzo niepokojące z tego względu, że jeśli do ludzi decydentów w Warszawie dociera informacja, że w Świnoujściu tego tunelu może nie być, tak? I tworzy się pewien taki, powiedzmy, lobbying na tę rzecz, to my musimy zrobić wszystko ze swojej strony. Przede wszystkim osoby, które są odpowiedzialne za miasto, a również pani poseł Żmuda-Trzebiatowska, musi zrobić wszystko, żeby ten tunel zaczął, żeby ta budowa została rozpoczęta w czasie. Bo jeżeli nie zostanie rozpoczęta, znowu mamy tą kwestię robienia tej nowej decyzji środowiskowej. Pani poseł ze swojej strony, tak jak mówiłem, rozmawiała i z panem ministrem Nowakiem, i rozmawiała z panem premierem na ten temat. I teraz bardzo ważna rzecz to jest kwestia zmuszenia również samorządu do tego, żeby samorząd zechciał przyspieszyć wszystkie te rzeczy, które są związane, które leżą po jego stronie.
Bo tak naprawdę okazuje się, że w dużej części, jeżeli chodzi o samorząd, to samorząd tego, żeby nie wydać tych dodatkowych pieniędzy. Różnica jest, powiedzmy, tak, z informacji, które mieliśmy z Generalnej Dyrekcji Dróg, to jest między 800 a miliard i mniej więcej dwie nitki to jest miliard 300 milionów. To kwestia, zrobić jedną nitkę, tak? Czy jednak dołożyć te pieniądze i zrobić te dwie nitki, żeby mieć spokój tak naprawdę już i żeby ten tunel naprawdę był świetnym tunelem. Nam udało się jeszcze jedną rzecz zrobić, czyli byliśmy w tej Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych. Dostaliśmy też informację na ten temat, jak tunel ma wyglądać. Docelowa głębokość toru wodnego w tym miejscu to jest poniżej poziomu wody, to jest na 14,5 metra będzie. Cała długość tunelu to jest 2 km 220 metrów. Tunel ma być gdzieś mniej więcej w tym miejscu, tak jak mamy taką mapkę, jak to wygląda. Może być kwestia, że to, co pokazujemy w tej chwili, może znowu przedłużać się o następne kilka, a nawet kilkanaście lat. Także musimy po prostu w tej chwili działać tak, żeby zmusić decydentów do tego, żeby zaczęli działać i żeby zaczęli działać na rzecz tunelu i robili wszystko, żeby wykonać wszystkie niezbędne ekspertyzy, wszystkie niezbędne opracowania, które są potrzebne. Dlatego też jeszcze jedna inicjatywa, którą proponujemy ze swojej strony.
Za pośrednictwem Państwa chcielibyśmy prosić wszystkich mieszkańców, ale nie tylko mieszkańców przyjezdnych, o składanie podpisów na takich listach przygotowanych przez nas. Chodzi o to, żeby pokazać decydentom w Warszawie, że my chcemy tego tunelu i im więcej osób złoży, tym ten głos oczywiście będzie bardziej słyszalny w Warszawie.
To zbieramy podpisy na rzecz budowy tunelu, ponieważ to już zaczyna wyglądać troszeczkę niebezpiecznie. Niestety samorząd się w dużej mierze do tego przyczynił, ale jako mieszkańcy Świnoujścia 2,5 miliona turystów rocznie przyjeżdża do nas. Mieszkańcy, w ogóle Polacy, którzy zdają sobie sprawę z tego, jak to jest ważne, którzy korzystają z tej przeprawy, którzy stoją godzinami latem w kolejkach na promy. Będziemy prosić o składanie tych podpisów. To jest, pozwól na Darek, to jest lista podpisów osób za budową tunelu pomiędzy wyspami Uznam i Wolin w Świnoujściu. Imię, nazwisko, miejscowość, podpis. Żadnych weseli.
Również wezmę do Sejmu, również.
Przywiezie ze sobą podpisy mieszkańców miasta i ludzi, którzy przyjeżdżają do Świnoujścia, żeby tutaj wypocząć i godzinami, zanim wypoczną, godzinami siedzą w samochodach w duchocie, żeby dotrzeć na prom i się przeprawić, to w tym momencie to jest zdecydowanie większe poparcie niż jedna osoba, która dociera z taką propozycją. Stąd nasza inicjatywa, stąd kwestia i prośba do Państwa, żebyście tą inicjatywę wsparli. My ze swojej strony przygotujemy to logistycznie, jeśli chodzi o kwestię zbierania tych podpisów. Jest możliwość składania podpisów w biurze pani poseł. Wyjdziemy również na ulicę do zbierania podpisów, będą stoliki, gdzie będzie można składać te podpisy. Prosimy również mieszkańców o to, że jeżeli będą chcieli zbierać te podpisy wśród swoich znajomych, żeby przyszli, dostępne są listy, gdzie będą mogli wziąć listy i zebrać podpisy osób swoich znajomych, swoich sąsiadów. Również chcemy zaangażować w zbieranie podpisów osoby, które będą mogły na przykład zbierać te podpisy w trakcie dojazdu do promów, w trakcie wakacji. Po prostu chcemy, żeby ta liczba podpisów była na tyle silna, żeby ten argument ludzi, którzy są zdeterminowani w kwestii budowy tunelu, tak, żeby dotarł w końcu do tych, którzy mają tym decydować. Ale jedna ważna rzecz. To nie ma możliwości tego zrobienia, jeśli nie będzie dokumentacji technicznej. I to jest niezbędna dokumentacja techniczna.
Ja mam nadzieję, że również te podpisy, a będziemy informować, ile ich mamy, zmobilizują władze samorządowe, bo to teraz przede wszystkim mamy to na celu, żeby wszelkie dokumenty, żeby to było zrobione sprawnie i jak najszybciej.
Jeżeli
I chcemy przypominać również tym władzom lokalnym, po której stronie teraz jest piłka, żeby jak najszybciej została ta dokumentacja dokończona. Wszelkie dokumenty wymagalne, wszelkie, nie że mamy nadzieję, że to ostatni dokument, bo nam utrudniają. Jeżeli coś ma być dofinansowane, to tak jak już mówiłam, jeżeli nie ma pełnej dokumentacji, to to jest tylko wizja i nic się nie da z tym zrobić. A tak się naprawdę to tak się nie dziwię, jeżeli mówimy o tyle lat o tym tunelu, nie ma pełnej dokumentacji, że zaczynają w Warszawie powątpiewać, czy my go naprawdę chcemy.
To jest tak trochę jak z tym dowcipem, który mówi o tym, że o człowieku, który się modli cały czas do Pana Boga i mówi: Panie Boże, Kiedy ja wreszcie wygram te parę milionów totolotka? I modli się dzień i noc się modli i modli się i w końcu kiedyś Pan Bóg do niego się odzywa i mówi: chłopie, wykup w końcu ten kupon i puść tego totolotka.
Daj sobie szansę.
<laughs> Daj sobie szansę.
Daj mi i mnie.
Także w tej kwestii też trzeba dać szansę rządowi, żeby te wszystkie dokumenty, które są wymagane, żeby one były. I to nie jest kwestia złej woli, że ktoś daje dokumenty. Potrzebne są dokumenty do tego, żeby mieć dofinansowanie z Unii Europejskiej. Jeżeli nie będzie kompletu dokumentów, nie ma dofinansowania. I to nie ma znaczenia, czy ktoś uzna, że to potrzebny jest most, czy jest tunel. Najważniejsza jest kwestia, jest dokumentacja.
Decyzja środowiskowa w tym czasie już wygaśnie, to jest mniejszy problem z przedłużeniem jej, jak już będzie złożony ten wniosek, to, że tak powiem, o to tak zwane pozwolenie na budowę. To już ta wiedza jest z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Ta wiedza, którą się teraz dzielimy.
Czy macie Państwo pytania?
Krzysztof Nowak, Wyspiarz Niebieski. Ja czegoś nie rozumiem. Państwo narzekacie na władze samorządowe, ale przecież pięcioro radnych, czy 1/4 składu Rady Miasta, blisko, niecała 1/4, to są radni Platformy Obywatelskiej. Pani poseł również była radną. Ja sobie szczerze powiem, jako pilny obserwator tego, co się na sesjach dzieje, nie przypominam, żebyście Państwo w sposób kategoryczny stawiali sprawę tunelu.
To znaczy pani poseł zdaje się na ten temat na sesjach rozmawiała.
Czy mogę? Ponieważ pan redaktor kładzie nacisk na to, co na sesjach stawiają radni lub nie. Temat tunelu jest żywy, ponieważ w interpelacjach najczęściej pan radny Dariusz Śliwiński ten temat poruszał, ale to nie znaczy, że mówił tylko we własnym imieniu, bo często dyskutujemy na ten temat w klubie radnych. Z tym, że panie redaktorze, kiedy bodajże 3 lata temu na prośbę pani Michalskiej próbowałam się włączyć tak bezpośrednio, chodziło wtedy o pieniądze na studium wykonalności, aby nie przepadły, bo nie zmieściliśmy się w terminach wykonania tego studium. Usłyszałam, żebym się nie wtrącała. No to było w kuluarach, co prawda, ale takie podejście bardzo mocno mnie zraziło ze strony pana prezydenta. Pan prezydent często mówi publicznie, że liczy tu na współpracę wszystkich, ale nie tworzy takiego klimatu, w którym można by wspólnie do czegoś usiąść. Zresztą podkreśla, że ma odpowiednich fachowców, że ma odpowiednie służby, które są w stanie wszystko przygotować. Także zresztą pan redaktor na pewno zauważył, że jeśli radni Platformy Obywatelskiej cokolwiek podnoszą, to jest to traktowane, że my po prostu tylko robimy zamieszanie, że nam się ciągle coś nie podoba. W tym stylu jest to przedstawiane, co nie znaczy, że nas to na tyle zrazi, żebyśmy nie podnosili tematów, które w naszej ocenie idą nieprawidłowo. Jeżeli chodzi o Jak to ładnie nazywa pani Michalska, o ten suplement. A tak naprawdę ta analiza ekonomiczna jest elementem studium wykonalności, o którym było wiadomo od początku. W tym studium pierwotnym wykonalności powinna być ta analiza ekonomiczna dokonana i nie musielibyśmy teraz za pieniądze gminne tego uzupełniać. Ale proszę zauważyć, nam też zależy na tunelu i nie chcemy wywołać takiej wojny z panem prezydentem i ciągle punktować pana prezydenta, mając nadzieję, że może to pozwoli mu na dokończenie tego wszystkiego. Zresztą, panie redaktorze, informacje z gminy wychodzą również na zewnątrz. I tak jak wspomniała pani posłanka, proszę zobaczyć to wrażenie, że nam nie zależy na tunelu, no niestety już gdzieś tam i u góry w Warszawie znalazło oddźwięk. Stąd taki niepokój u nas, że no, ta opieszałość w przygotowywaniu dokumentów może to wrażenie pogłębić. I stąd taki duży nacisk kładziemy na to, żeby jak najszybciej to skończyć.
Poza tym, panie redaktorze, myślę, że musi pan sobie przypominać, że ja wielokrotnie powtarzałam, że w rozmowach na temat tunelu, że nie ma pełnej dokumentacji. Jak byłam radną przez ten rok, powtarzałam to wielokrotnie. Zresztą nawet pan prezydent sobie naprawdę to dobrze zakodował, ponieważ prosił mnie chyba we wrześniu ubiegłego roku, czy w sierpniu, żebym w końcu przestała już to powtarzać, bo jemu się to już po nocach śni.
No i to...
Takie są.
Ale państwo nie zwołaliście sesji nadzwyczajnej na przykład i tu słyszę z ust pani radnej Kruszewskiej, momencik, słyszę z ust pani radnej Kruszewskiej, że pani się zraziła.
Nie, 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 pani.
Ja nie wiem, odnoszę wrażenie, że radny się nie ma prawa zrażać, jeśli jest cokolwiek do załatwienia, to trzeba działać w tym kierunku.
To znaczy, ja próbowałam w ten sposób dookreślić, że atmosfera wokół tej inwestycji.
Teraz dopiero ja i tutaj byłam z panem Szybowskim, byliśmy w Generalnej Dyrekcji. Poprosiliśmy, żeby mieć już taką wiedzę od osób kompetentnych, a nie jednego dnia słyszymy, wszystko jest, drugiego nie ma woli politycznej, trzeciego, a to jeszcze trzeba coś zrobić, a żądają od nas nie wiadomo czego, wymyślają, żeby nie zrobić. To jest sprawa władz wykonawczych miasta. Ja nie wiem, o czym mieliby tutaj debatować radni. To trzeba zrobić, a nie gadać.
Znaczy to ja chyba
Pani poseł, jeżeli mogę zapytać.
Właśnie na ten temat, właśnie na ten temat.
Bardzo mnie zaintrygowało to stwierdzenie, niektórzy chcą czy nie chcą tunelu, mówią, że tunel jest niepotrzebny. Takie określenie w ustach najważniejszych osób w kraju, osób, mam na myśli tu pana premiera, pana ministra infrastruktury, budzi niepokój, bo cóż to jest za określenie? Niektórzy, mamy na myśli jakieś osoby wpływowe. Nie padły żadne nazwiska?
A jeśli padły, to chcemy je usłyszeć.
Może chodzi o słynnego pirata drogowego.
Nie będę.
Znaczy nazwiska nie padły w sensie takim, bo jeśli chodzi o kwestię, informacja taka dociera. Tak? Informacja dociera, że coś jest w tej kwestii, docierają informacje, że miasto Świnoujście nie potrzebuje tunelu, bo radzi sobie z promami. I tak naprawdę trzeba, nawet jest taka propozycja, żeby te nowe promy, tak, żeby nawet zaproponujemy nowe promy i ta przeprawa promowa będzie dalej funkcjonowała, jak będzie funkcjonować. To wszystko to jest tak mniej więcej jak w kwestii dużej puli pieniędzy, z których korzysta cały kraj. I każdy stara się ze swojej strony, żeby z tej puli pieniędzy dla siebie jak najwięcej wziąć. I teraz jeśli takie działanie, tak, zbieram dla siebie i mówię, że moja propozycja, jeżeli chodzi o wykorzystanie pieniędzy, jest lepsza od innej propozycji, tak? I oni sobie radzą tak naprawdę w tym Świnoujściu, są te promy, one sobie tam funkcjonują, ludzie tam sobie przyjeżdżają, to po co niech to zostanie tak jak jest na
A dokumentów nie
Ale
ten.
ma jeszcze, no nie mogę.
W związku z czym proponujemy inną wersję.
Na pewno nie.
panie dyrektorze, no ale to się mieści w kategorii plotek w tym momencie, no.
Ale to nie jest
Nie.
No jak nie?
plotka, to nie jest kwestii plotki.
No jak jeśli się mówi o niektórych, no to jedna pani...
Nie, ale to...
Aby dopiąć te elementy, jak będzie skończona analiza ekonomiczna, aby rzeczowo przede wszystkim radni pozyskali wiedzę w ogóle na temat dokumentacji budowy tunelu, bo mam taką obawę, że i wśród radnych ta wiedza jest mała. Nie ma takich momentów, żeby władza wykonawcza z radą dzieliła się tą wiedzą. Może pan prezydent uznaje, że nie jest to wiedza konieczna, szczegółowa dla radnych. Ja na przykład tą wiedzę pozyskuję na własną rękę, ponieważ kiedy zwróciłam się do pani Michalskiej jakiś czas temu, że chciałabym poznać dokumenty wszystkie wychodzące w sprawie tunelu i odpowiedzi na nasze wystąpienia, nie dostałam takiej informacji. Nie nalegam, nie naciskam, ponieważ jestem w stanie zdobyć tą wiedzę w sposób może trudniejszy, bardziej
Okrężną drogą.
okrężną drogą, ale jestem konsekwentna i tą wiedzę, którą potrzebuję, posiadam.
Tutaj zwróciliśmy się do Dyrekcji Generalnej Dróg Krajowych i Autostrad. Dostaliśmy łącznie z materiałami publicznymi całe kalendarium, opis, co jest, czego brakuje, terminy.
Jeszcze raz podkreślam, potrzebujemy tego pressingu na jednych i na drugich, żeby mieć ten pressing, żeby można było rzeczywiście powiedzieć za te 2 lata zaczęliśmy, tak? Już niedługo będzie, tak? Już będzie można pod tą Świną przejechać.
A przecież jak zaczniemy, to będzie.
A jak zaczniemy, to będzie. Jeżeli będzie podjęta już decyzja, to już będzie. To już kwestia tego jest, żeby to zrobić.
No chyba, że ci niektórzy wrzucą nam kłody.
Ale dlatego nam na tym zależy.
Panie redaktorze, damy radę.
Niektórzy w porównaniu z ilością podpisów, które my będziemy mieli, to nie będzie.
Nie rozumiem postawy, znam, ale nie powiem.
Nie, ale to nie jest kwestia znam.
Nie,
To nie jest kwestia znam, tylko to jest kwestia tego, że no po prostu
Może znać. Media mogą zaszczuć taką osobę i będzie siądzie na ogonie
no nie ma sensu. No.
nie ma sensu.
i będzie siedział cicho.
Nie ma sensu.
Rozumiem, że wyłączyłeś kamerę już.
<laughs>
O, złożył deklarację.
To jeden. Ja podejrzewam pewnego pirata drogowego.
Czy jeszcze Państwo macie jakieś pytania?
Europosła.
Ja tylko może jeszcze dodam, że myśmy się przyzwyczaili do tego, że to jest tak oczywiste, że tunel nam jest potrzebny i niezbędny, co jest prawdą jako mieszkańcy Świnoujścia, bo my na co dzień przeżywamy te katorgi związane z przeprawą, że mamy taką nadzieję, że dla wszystkich to jest oczywiste. I tak jak tutaj pani poseł wspomniała, okazuje się, że pojawiają się głosy, że może jednak dając nawet na remont promów, czy kupując nowe promy dla Świnoujścia, niekoniecznie musimy tą inwestycję prowadzić. I to przeciąganie się w czasie pewnych działań i takie jakby uśpienie tematu, bo taka monotonia przy tym tunelu jest, no to wydarzenie, które pan prezydent tak próbował właśnie nagłośnić i wykorzystać z tą krą i tą trudnością przeprawiania się promów z jednej strony na drugą teraz tej zimy, to wydaje mi się, że to jest wszystko za mało jednak, proszę Państwa. Powinniśmy czynem ciągłym próbować przekonać jak największą rzeszę. Ja kiedyś miałam taki pomysł, ale się nie przyjął, żeby latem zaprosić wszystkich posłów z Polski do Świnoujścia, nawet tych, którzy nigdy tutaj nie byli, nie pozwolić im się przeprawić bez kolejki.
A kto się przeprawia bez kolejki? Ale to nie o to chodzi.
Pan
Najpierw trzeba zrobić
Przepraszam, nie.
prezydent się bez kolejki przeprawia.
dokumenty. Nie zrobią posłowie tych dokumentów.
Mi chodzi tylko o lobbying, że może równolegle iść lobbying za tunelem
Bez sensu.
No nie tylko pan prezydent.
i spróbować tym ludziom uświadomić, że to nie jest tak, że godzinka czasu. Dla niektórych może się to wydawać, że w dużych miastach dojeżdża się godzinę do pracy czy półtorej, że to nie jest taki problem. Tylko w takich warunkach, w jakich trzeba czekać na tą przeprawę, no tu już nie chcę komentować tego, to niestety, ale robi się z tego już większa rzecz i zwłaszcza dla osób przyjezdnych, dla turystów, nie jest to dobry obrazek miasta.
I to nie jest dobre, jak ciągle słyszę, ja jestem trochę z zewnątrz i słyszę w mediach ciągle narzekanie, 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 że to, ale okazuje się, że jak człowiek sięga głębiej, patrzy, jak to funkcjonuje, wygląda, no to ci, którzy narzekają, często mają niestety za skórą troszeczkę swoich własnych spraw, które powodują, że niestety sprawy nie idą do przodu.
No ale pomysł z nagłośnieniem sytuacji lodowej to też był rodzajem pressingu.
Tak.
No państwo to krytykowaliście.
W jakiej sytuacji, przepraszam?
No kry i niemożności przeprawy.
Prosiłam, żeby uruchomić, jeżeli kursują Karsibory, to żeby uruchomić spod Bielików autobusy na Karsibory. Obiecał mi, że to w trybie pilnym zrobią i rzeczywiście było to szybko zrobione.
A to także pressing medialny polegający na tym, że ludzie mają problem, żeby się przeprawić na drugą stronę i czekają w ileś tam godzin, żeby po pracy, czy żeby nie móc dojechać do szkoły. W sensie dramatycznym tak, no ale nie kosztem ludzi. Tak? A my proponujemy inne rozwiązanie. Pressing pozytywny. W sensie takim, zróbmy ten pressing pozytywny, napiszmy, że jesteśmy za tym, żeby ten tunel zaczął funkcjonować i budować, żeby przerwać tą tamę jakichś tam różnych dziwnych spekulacji, które funkcjonują.
I to będzie cisnąć, że tak powiem, na wszystkich, którzy
I wtedy możemy zrobić z tego wydarzenie pozytywne wydarzenie medialne, na które Państwa zaprosimy. Będziemy mieli tą listę podpisów, mam nadzieję, w kubkach tutaj poukładane na tym i proszę bardzo, z tym jedziemy tam, gdzie trzeba. I zapraszamy pana prezydenta, żeby też zobaczył, ile ludzi się podpisało i żeby przestał narzekać i się wziął za pracę.